Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 18 września 2025 roku. Po 1255 Rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia 10 września 2025 roku w sprawie wysokości kwoty bazowej w 2026 roku. Na podstawie artykułu 20 ustawy 5 ustawy z dnia 5 sierpnia 2015 roku o nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnym poradnictwie obywatelskim oraz edukacji prawnej Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1534 oraz 2025 roku. Pozycja punkt 6 zarządza się, co następuje, paragraf punkt 1 2026 roku. Kwota bazowa stanowiąca podstawę ustalenia wysokości dotacji na finansowanie zadań polegających na udzielaniu nieodpłatnej pomocy prawnej, świadczeniu nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego oraz edukacji prawnej, o której mowa w artykułu 11 ustawy 7 zdanie drugie ustawy z dnia 5 sierpnia 2015 roku o nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnym poradnictwie obywatelskim oraz edukacji prawnej wynosi 6310 zł. Paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2026 roku. Minister Sprawiedliwości, O. Urek.